Cześć, z tej strony Oskar z Joker House Nieruchomości. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu, które dosłownie rozkręca się inwestycyjnie. Sokołów Małopolski. To tutaj powstaje centrum logistyczne, które da tysiąc dwieście miejsc pracy, a tuż obok ma powstać i jest planowana strefa przemysłowa. Tysiące ludzi będą szukać miejsca do życia. A ja mam dla Ciebie dom około dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, który może być gotowym biznesem. Przygotowane pod pięć niezależnych mieszkań, każde z osobnym wejściem, łazienką oraz podlicznikiem. Dom z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, ale po gruntownej modernizacji. Nowa instalacja elektryczna, gazowa i wodno-kanalizacyjna. Ogrzewanie podłogowe w całym budynku, zasobniki po dwieście litrów, wszystko zrobione w latach dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego i z gwarancjami. Ściany wygładzone, gotowe pod malowanie, przyłącza pod klimatyzację, rekuperację, alarm, monitoring i wideodomofon. Na zewnątrz taras, dwa balkony i nowa brama garażowa z możliwością automatyki. Dojazd drogą asfaltową, spokojna okolica, niska zabudowa, cisza, zieleń, spokój. Ale najważniejsze jest to, co się dzieje wokół. Sokołów Małopolski to dziś miejsce, które inwestorzy biorą pod lupę. Centrum logistyczne, strefa przemysłowa, szybki dojazd ze S dziewiętnaście i lotnisko w Jasionce w dziesięć minut. To gwarancja popytu na wynajem. To dom, który można potraktować jako inwestycję bądź miejsce do życia z dodatkowym dochodem. Technicznie dopracowany, solidny, przemyślany. Tutaj nie musisz się martwić o fundamenty, wszystko jest gotowe. Wystarczy dokończyć wykończenie i ruszyć z wynajmem. Sokołów Małopolski, miasto, które rośnie. Jeśli chcesz, żeby Twój kapitał rósł razem z nim, zadzwoń. Oskar Tuczek, Joker House Nieruchomości.